Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o nowym airdropie Hodlera od największej giełdy kryptowalut na świecie, czyli giełdy Binance, i będzie to projekt Lagrange, który właśnie tutaj opiera się też o sztuczną inteligencję. Jest to dosyć modny temat, no i obecnie też jeżeli chodzi o rynek, no właśnie tutaj ten trend może też być fajnym wyborem, jeżeli chodzi o zainteresowanie się takimi projektami. Tak więc bez przedłużenia przechodzimy sobie do ekranu mojego komputera i już Wam tłumaczę, o co chodzi. W momencie nagrywania tego filmiku tak samo akurat Bitcoin tam kilka godzin temu przebił swoje kolejne ATH, więc tak jak były tam różne takie zawirowania z Trumpem, no to obecnie w ciągu tych 7 dni, jak widzicie, większość tych kryptowalut raczej fajnie tutaj odbija, niektóre nawet no dosyć tutaj właśnie mocno, jak widać. No i teraz no póki co właśnie też jeżeli chodzi o ten moment hossy, która prawdopodobnie no właśnie jeszcze może być przez te kilka miesięcy, jest też taką dobrą opcją, żeby też dodatkowo zwielokrotniać sobie nasze zyski, czy to właśnie w taki bezpieczny sposób, jak na przykład dodatkowe akcje. No i tutaj w tym wypadku właśnie na giełdzie Binance no też wystąpił pewien airdrop hodlera, był on dostępny no już kilka dni temu, więc jeżeli ktoś z Was tak samo ma kryptowalutę BNB, dokładnie ona też póki co gdzieś tam fajnie sobie odbija, jest na około te 700 dolarów, no to właśnie dodatkowo nie dość, że oczywiście możemy sobie tutaj, jeżeli chodzi o no tą kryptowalutę, dodatkowo właśnie sobie zarabiać na potencjalnym wzroście tej oczywiście kryptowaluty, to dodatkowo za samo trzymanie tej kryptowaluty na giełdzie Binance w zakładce Simple Earn mamy też możliwość właśnie otrzymywania sobie dodatkowych tych tokenów, no i tak samo, no właśnie te dosłownie te 5 dni temu właśnie otrzymaliśmy sobie ten airdrop od tokena Lagrange. I teraz tak, na czym on polega? Generalnie on się opiera o sztuczną inteligencję i w tym wypadku tutaj na jego stronie gdzieś tam też fajnie, jeżeli chcecie sobie przeczytać, no to tutaj właśnie jest dokładny opis, jak się korzysta z tych airdropów Hodlera oraz tak samo niżej właśnie tutaj jest przekierowanie do strony white papera oraz Xa i w przypadku właśnie tutaj ich social mediów, no to tak samo jest to dosyć no, popularny projekt, ma ponad te 142 tysiące followersów. No tutaj też jeżeli chodzi o ich white paper, to można sobie tutaj o wiele więcej wyczytać na ten temat, no ale tutaj ja jak zwykle Wam przedstawię właśnie takie podstawowe informacje i na tej podstawie, jeżeli oczywiście mieliście BNB, no właśnie możecie sobie albo zostawić ten token z potencjałem na wzrost. Oczywiście ja tutaj nie daję gwarancji, że na pewno ten token będzie rósł, bo może być też odwrotna sytuacja, tak się czasami też zdarza. No i teraz tak, no właśnie, no możecie sobie posłuchać, jeżeli chodzi akurat o ten projekt Lagrange, no to jest to po prostu taka nowatorska inicjatywa i tutaj chodzi o to, że właśnie przecina tą sztuczną inteligencję i kryptografię, w której właśnie głównym celem jest zwiększenie zaufania do wyników generowanych przez modele AI, zwłaszcza w tych obszarach takich jak właśnie te rynki wysokiego ryzyka, jak finanse, zdrowie lub na przykład obrona narodowa, czy po prostu nasz rynek kryptowalut, czyli Web3. No i tutaj właśnie no generalnie jest też taka sytuacja, że ogólnie no właśnie dużo użytkowników nie za bardzo też ufa wynikom AI, no bo na przykład nie wiadomo, jak AI doszła do tej konkretnej decyzji, nie da się też łatwo udowodnić, czy ten wynik był prawidłowy lub nie został specjalnie zmodyfikowany, bo na przykład jakaś firma komuś zapłaciła, żeby konkretne takie wyniki się pojawiały. No i też te wrażliwe dane wejściowe i struktura modeli muszą być często ujawniane, co też oczywiście zagraża takiej po prostu prywatności oraz własności intelektualnej. I tutaj właśnie ten projekt stworzył takie specjalne rozwiązanie, czyli Deep Proof. No i tutaj polega to na tym, że właśnie jeżeli chodzi o taką specjalną bibliotekę, ona się nazywa ZKML, czyli właśnie po angielsku to jest Zero Knowledge Machine Learning. No i tutaj cała ta biblioteka umożliwia weryfikowalność, czyli taki konkretny dowód, że ten model AI przetworzył te konkretne informacje. No i cała ta biblioteka umożliwia tak zwaną weryfikowalność, czyli dowód, że konkretny model AI przetworzył konkretne dane, no i wygenerował on dokładnie taki wynik, jaki wygenerował. Tak samo jest ta prywatność, czyli no nie ujawniamy tych swoich danych oraz co najważniejsze ta wydajność, ponieważ jest to 1000 razy szybsze generowanie dowodów niż ta konkurencja. Dowody są generowane w dosłownie mniej niż sekundę. No i na sam koniec jest informacja, że można tam do ponad te 1150 razy jest szybszy proces. Jest to tak zwany trusted setup, więc jest tutaj troszeczkę takich bardziej zaawansowanych informacji. No i teraz oczywiście do czego można zastosować właśnie ten Lagrange oraz ten Deep Proof. I tutaj ogólnie no, można właśnie to zastosować w tych AI w finansach. No i tutaj ten dowód, że model poprawnie ocenił zdolność kredytową bez ujawniania danych klienta, no bo na przykład jeżeli chodzi o kredyty, no to tutaj też czasami ludzie weryfikują tą zdolność kredytową, są tacy specjalni pracownicy, a tutaj na przykład ten AI może troszeczkę właśnie przyspieszyć lub pomóc właśnie w takiej weryfikacji zdolności kredytowej. No i na przykład jeszcze voice payments, czyli dowód, że polecenie głosowe zostało prawidłowo zinterpretowane przez LLM. Dodatkowo w przypadku na przykład rejestracji na różnych giełdach czy innych takich instytucjach bankowych, AI oczywiście w KYC. No i tutaj to polega na tym, że właśnie można bezpiecznie i w łatwy sposób właśnie przejść tą weryfikację tożsamości, jeżeli ktoś rejestruje swoje nowe konta, oraz też może być AI, która chroni nasze IP, czyli modele mogą być uruchamiane bez ujawniania ich zawartości. No i oczywiście tak jak zawsze w przypadku różnych projektów, tutaj tak samo no właśnie ten Lagrange ma swój własny token i on służy do tego oczywiście, żeby był użytkowany w tym systemie Lagrange. Im więcej też jest zapotrzebowania na te dowody, tak zwane proofsy. No i tak samo token ten jest dostępny na giełdzie Binance, więc tutaj też jak ktoś z Was miał te kryptowaluty BNB, no to otrzymał sobie te airdropy. W tym wypadku jakbym sobie przeszedł do tej zakładki handluj na spocie i bym wpisał sobie, już Wam szybko pokazuję ten token, no to już właśnie można sobie z niego korzystać, czyli LA. Proszę bardzo, na USDC jest on dostępny i tutaj akurat w tym wypadku po listingu troszeczkę jego cena właśnie no, jest dosyć zmienna, więc w tym wypadku jak widzicie ja tych tokenów nie mam, ponieważ gdzieś tam już je sprzedałem po tym listingu. No i na tej podstawie w okresie krótkoterminowym mi się wydaje, że to był dobry ruch, no z tego względu, że zobaczcie, no póki co po tych listingach czasami no ta cena jest zmienna, jest tutaj też oczywiście informacja o tym, że właśnie ta większa zmienność na tym tokenie może występować, dlatego oczywiście każda decyzja inwestycyjna, czy na przykład sobie dokupić te tokeny, czy je zostawić, czy no zrobić z nimi cokolwiek chcecie, no to musicie decydować już sobie indywidualnie.
No, bo nie wolno się słuchać jakiegoś youtubera z internetu, ja też nie jestem doradcą inwestycyjnym. W przypadku jeszcze Partners, tutaj też mogę dopowiedzieć, że właśnie ten cały projekt ma właśnie partnerów takich technologicznych jak Nvidia, Intel oraz Matter Labs. No a w przypadku dodatkowych statystyk, no to z tego, co tutaj właśnie były te informacje przekazane na ich white paperze, no to oni już w sumie właśnie wygenerowali ponad 11 milionów dowodów, tak samo mają ponad 140 tysięcy unikalnych użytkowników oraz ponad 3,7 miliona weryfikowanych wyników w AI. Więc tutaj też oczywiście takie weryfikowane wyniki, one też zabierają tą energię, no ale tutaj no właśnie na tej podstawie te modele są w stanie gdzieś tam no się też rozwijać, więc też można tak powiedzieć, że są to dosyć imponujące statystyki. No i w tym wypadku właśnie podsumowując, jednym zdaniem mi się wydaje, że no jeżeli ktoś z Was miał te kryptowaluty BNB od największej giełdy kryptowalut na świecie, jest to ten token wspierany przez giełdę Binance, to jak zawsze mógł sobie co jakiś czas otrzymywać dodatkowe albo tokeny w airdropie Hodlera, lub są też launchpoole, też tam się zdarza, więc to jest też fajna sytuacja. No i w tym wypadku właśnie, no tutaj jeżeli ktoś z Was się zainteresował, no tym projektem, no bo jest to właśnie ten taki, można to powiedzieć, fundament zaufanego i bezpiecznego i prywatnego AI, no właśnie jeżeli wykorzystują oni dodatkowo tą kryptografię, a nie tylko takie obietnice, ponieważ oczywiście na blockchainie te wszystkie dowody są po prostu publiczne, no to właśnie też przy okazji mają swój własny token. Jak ktoś lubi inwestować sobie w takie mniejsze projekty z potencjałem wzrostu, który oczywiście nie jest gwarantowany, to można się tym zainteresować lub po prostu sobie sprzedać ten token w zależności od Waszych indywidualnych preferencji. I to byłoby na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Ja już się z Wami żegnam. Dosyć teraz się coś zaczęło dziać na rynku kryptowalut przez te ATH na Bitcoinie. Ciekawe, jak długo potrwa ta jeszcze hossa, no bo jeżeli chodzi o te zawirowania związane z tym Trumpem, z cłami, no to wiemy, że gdzieś tam ten marzec, no i kwiecień nie były za ciekawe, a większość osób obstawiała, że raczej właśnie ten początek roku będzie taki dosyć, no można to powiedzieć, no przyjazny dla rynku kryptowalut, a wakacje będą no nieciekawe. Póki co mamy ten lipiec i jak widać, no w przeciągu tych 7 dni fajnie wszystko odbiło, więc no warto się też tym zainteresować, a my w tym dzisiejszym odcinku już kończymy, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!